Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Ja cześć, siemano, z tej strony Lubox i mam dzisiaj dla was film, w którym wam podziękuję za sto subskrypcji, które właśnie wczoraj o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści, nie pamiętam dokładnie, wybiło na moim kanale. I jest mi niezmiernie miło z tego powodu, że patrząc, jak moje filmy, jak, jak ja je robię, mikrofon, wszystko to jest kicha. Po prostu to jest kicha. Z tym, co mam, wbiło mi na kanale sto subskrypcji. I z tej okazji zakładam fanpage i stronę Lubox Team. Jak już będziecie oglądali ten film, to pewnie po, pod spodem będziecie mieli linki do tych stron. I zawsze jak coś do was mówię, to bujam się na krześle, nie wiem, czemu tak mam. I co? Wbijamy do końca roku dwieście subskrypcji, więc co? Ja się z wami mogę pożegnać. Jutro będzie film konkursowy. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za sto subskrypcji na moim kanale. Wbijamy do końca roku dwieście. Na razie!
To the, to the baseline.